Metody lecznicze ulegają zmianom. To, co dziś uważamy za niesłuszną metodę medyczną, swego czasu było metodą cenioną. I mądrzy lekarze podkreślają, że trzeba wrócić do pewnych metod w dziedzinie medycyny, które zostały obecnie zdegradowane, uznane za nienaukowe. I sprawą ogromnie istotną jest to, żeby każdy człowiek, no w wypadku szczepień rodzice dzieci, mieli, żeby każdy człowiek miał możliwość dokonywania wyboru, podejmowania decyzji, jak chce być leczony, czy chce być szczepiony, czy nie chce być szczepiony. Nie jesteśmy pewni, czy, czy szczepionki, które przychodzą do Polski, nie są przeterminowane. Nie ma żadnej wątpliwości, że wszystkie lekarstwa syntetyczne mają skutki uboczne i rozmaite teorie mogą być łącznie z owymi szczepionkami za kilka lat zakwestionowane. Wobec tego pozwólmy, pozwólmy matkom na swobodną decyzję, czy ich dzieci będą szczepione, czy też nie.
To trzeba rozmawiać z tymi, na rzecz których te szczepienia są kierowane. Nie można dzisiaj rozwiązać tego problemu poprzez nakaz, zakaz bądź powinność władzy. Jeżeli dzisiaj nie odbieramy informacji zwrotnych i nie budujemy obniżenia marginesu skutków ubocznych i osiągamy ten sam efekt przy rosnącym marginesie skutków ubocznych, działanie jest irracjonalne, anaukowe i moralnie wątpliwe. Jest to element naruszenia także zasad etyki.
Firmy farmaceutyczne, żądając szczepień, powodują, że te dzieci będą, należy przewidywać, już przez całe życie musiały brać jakieś lekarstwa. To będą lekarstwa konieczne z uwagi na uboczne skutki tych szczepień. A już niepokojące jest to, że bardzo małe dzieci o znikomej jeszcze odporności otrzymują jednorazowo szczepionki przeciwko kilku chorobom.
Chciałbym podziękować wszystkim osobom, które nas wspierają, bo zależy nam, żeby ten projekt jak najszybciej zamknąć, zrealizować. Bez waszego wsparcia nie skończymy tego projektu. Jestem zwykłym obywatelem, ojcem, mężem, który ma prawo bronić bezpieczeństwa i zdrowia własnych dzieci. W waszym imieniu walczymy o prawdę, o transparentność szczepień w Polsce. Pamiętaj, wolność jest twoim największym skarbem.